Test zacząłem robić 10 minut temu. Albo i więcej, może 13 minut temu. Widzę, że płyn nie zmienia koloru. Czasami jakieś bąbelki powietrza przejdą przez rurkę testera, ale płyn jak do tej pory nie zmienił koloru. Cały czas niebieski. Wczoraj dolałem płynu do tego zgrubienia w zbiorniku wyrównawczym i widzę, że było dobry centymetr. A płyn cały czas niebieski. Więc pytanie, gdzie ten płyn chłodzący ucieka? Skoro go ubywa, to gdzieś ucieka. Tylko gdzie? No najważniejsze, że nie ucieka do silnika. Tylko teraz dlaczego <clears throat> spaliny są takie białe, a są zawsze białe?
Dobra, to już minęło 15 minut od początku tego testu. A płyn był niebieski i cały czas jest niebieski.